Synku, szybciutko, bo zaraz się spóźnisz do szkoły, już jest po dzwonku, dawaj szybko leć.
No dobrze, dobrze, to pa, tato.
No to pa, właśnie słuchajcie, GPlay się spóźnił do szkoły, jakieś pięć minut, a ja idę w ogóle sobie na zakupki, ponieważ dzisiaj planuję naprawdę, naprawdę wspaniały dzień. Ej, a co tu tyle balonów w ogóle przy szkole? Ej, tu jest jakaś dzisiaj chyba impreza, festyn? Ej, zobaczymy, co tu się dzieje. Chwila, jakaś nagroda jest. Ej, dzień dobry, witajcie.
Witam, witam Państwa zgromadzonych.
O, pan burmistrz?
O, widzę, nawet pan GPlay przyszedł.
Co tu się dzieje?
Tak, jak najbardziej. No słuchajcie, mamy pewne niebezpieczeństwo w naszym mieście, a jest to ten oto Catnap. On po prostu powrócił.
Wow.
I mamy taką nagrodę, oto superowe wakacje, dwa tygodnie dla całej rodziny oraz łódź podwodną. Kto go po prostu schwyta i przyprowadzi tutaj oto do tej klatki, wygrywa oto tą nagrodę.
Ty. Powiem burmistrzowi, że naprawdę mnie zachęcił. Wystarczy tu wpakować tego Catnapa i ta łódź podwodna i wakacje są nasze, tak?
Dokładnie, na razie mamy trzech chętnych razem z panem G-Playem, może ktoś jeszcze przyjdzie, a ciekawostkę powiem oto taką, że ostatnio był widziany za studiem tatuażu, które się znajduje z tamtej strony.
Dobra. Dobra. A mogę, mogę jeszcze Lumi w to wkręcić? Może też brać udział w zawodach czy coś?
A no pewnie, pewnie, jasne, że można.
A co, dostajemy jakieś itemki, żeby lepiej go było tu złapać, czy nic? Mamy sobie sami radzić.
Oj, to sami sobie musicie radzić.
Dobra. No super, do widzenia burmistrzu.
Do widzenia.
Ej, za studiem tatuażu, a może jakiś tatuaż bym sobie poszedł normalnie jeszcze zrobić yy, do tego przy okazji. Wystarczy złapać normalnie Catnapa w tą pułapkę.
GPlay, GPlay, co tam słychać?
O, siemanko Lumi, o ja nie mogę, dobrze, że jesteś. Słuchaj, w ogóle Catnapa jak się dzisiaj złapie, yy, to normalnie jak dasz go burmistrzowi, to można nagrody fajne wygrać.
A co jest? No.
Masz jakieś itemki w ogóle?
Tak? No, wiesz co, ogólnie mam y, taki mieczyk, jakbyś chciał.
O, to nie za dobrze, słuchaj. On jest niby za galerią handlową gdzieś ten Catnap, wiesz?
Tak? To ja, to ja biegnę w takim razie, jak najszybciej się po prostu da.
W razie co? Dobra. <laughs> Ty, słuchajcie, wrobiłem Lumi, dała mi mieczyk, a tak naprawdę Catnap przecież miał tutaj być. Za domem gdzieś normalnie, e, tym właśnie, za studiem tatuażu dokładnie. To jest studio tatuażu, widzowie. Także tam sobie można zrobić różne fajne, epickie tatuaże, ale Catnapa tu nigdzie nie widać. Ostatnio gdzieś w tych okolicach był widziany, nie wiem, może tutaj? Przepraszam, widział ktoś tutaj Catnapa? Halo? O, panie Nubek, widział pan gdzieś tutaj Catnapa w okolicy?
Dobry. Yy, no ogólnie tutaj się kręcił, ale ja się schowałem, bo teraz dziurę sobie będę kopał, bo muszę dirta kopać.
Aha, dobra, bo tak...
No więc tak to, mm, to tak średnio.
O, łopatę pożyczam.
A, no, no dobrze, dobrze, nie ma żadnego problemu.
Dobra, bo będę potrzebował, może się przyda. Dobra, słuchajcie, gdzie ten Catnap? Tutaj jest jakiś domek na drzewie w ogóle. Słuchajcie, może tutaj coś gdzieś wejdziemy na górę i zobaczymy właśnie e, tutaj z góry gdzieś Catnapa. Także rozejrzymy się w okolicy. Ej, czekajcie. Tam w ogóle jest jakieś stanowisko wędkarskie. Ej!
A tutaj ta dziura? Ej, a może ja bym tego CatNapa tutaj do tej dziury? Czy wiecie, co, co to za kształt? Kto oglądał ten odcinek, to wie, widzowie. A kto nie oglądał, to nie wie. Jeśli wiecie, co to za kształt, to napiszcie w komentarzu. Ej, ja bym tutaj mógł normalnie tego CatNapa zwabić i on by, bym go tutaj wrzucił, a później go jakoś przetransportował tam do szkoły i wygrał nagrodę. O, tutaj jest jakiś wędkarz. Przepraszam, panie, ma pan jakieś ryby?
Dobry.
Jak tam e, dzisiaj bierze, co?
No, bierze, bierze, nawet dobrze. No trochę rybek mam, nie będę ukrywał. A co?
A dałby pan trochę ryb, bo muszę kotka pewnego zwabić.
Yy, pięćdziesiąt złotych za jedną, bardzo dobra cena.
Co? pięćdziesiąt złotych za jedną rybę? Pan oszalał?
No a co? No, no normalna cena, co pan sobie myśli?
Ty, jaka wielka ryba, szybko tutaj, panie!
No co?
Pan tam za- zarzuca wędkę, szybko! Jakiś, jakiś wieloryb.
Dobra, dobra, dzięki, dzięki kolego.
Dobra, ja zanętę panu zaraz tu przyniosę, chwila. Ej, dobra, słuchajcie, bierzemy normalnie te ryby, pożyczymy od tego pana.
Dobra, czekam.
Ogólnie chciałbym...
Tu żadnej ryby nie było, nic tu nie było, co za przyszedł tutaj.
Eee, a, dobra, to ja lecę, do widzenia. Ej, dobra, teraz musimy tutaj zwabić tego CatNapa, porozstawiamy te ryby, jak on się tu kręcił, a jest kotem, a chyba wszystkie koty lubią ryby. Nie wiem, widzowie, czy istnieje kot, który, który nie lubi ryb? Ja takiego nigdy nie widziałem, nie słyszałem nawet o takim. Dobra, także mamy tutaj ryby, wystarczy tam zwabić CatNapa i słuchajcie, byśmy... Ej, dobra, idzie, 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 idzie. Dobra, będziemy go śledzić i później muszę go tam wepchnąć po prostu w tą dziurę i wygrywam wakacje.
O, jakieś, jakieś rybki tutaj fajne są.
Dobra. Dobra, mamy go, jaki straszny.
Zaraz sobie tutaj coś zjem. O, tutaj jeszcze, jeszcze kolejna ryba.
Gdzie?
O, będę sobie jadł. Gdzieś te ryby mnie tutaj prowadzą. A co to takiego?
Dobra. Widzowie.
Co to takiego normalnie jest za dziura?
No i mamy go, mamy, słuchajcie, zlatuje, zleciałeś. Mam cię, cwaniaku.
Taki cwany byłeś?
Złapany jesteś.
Taki cwany? To ja ci powiem, że ja teraz jestem przeogromny i się ze mną, ja się z tobą zaraz policzę.
Tak. Ej, jak ty, jak ty wyleciałeś?
Niech cię tylko dorwę.
Ej, dobra. Katnapie, ale słuchaj, może byś ze mną poszedł. Mam taką fajną klatkę, gdzie bym cię złapać mógł.
Nie pójdę nigdzie z tobą, lepiej chodź tu do mnie.
Słuchaj. A chciałbyś łódź podwodną dostać? Ała, ała, dostałem! Ała, ała, ała. Widzowie, co się stało ze mną? Ej, gdzie są moje nogi w ogóle? Ej, straciłem nogi! Gdzie są moje...
Nie masz nóg i nie będziesz już ich miał, byś musiał mnie najpierw złapać.
Co? Ty oddawaj, złodziejaszku! Ej, ja nie mogę, jak ja mam teraz normalnie pełzać za tobą? Nie dam rady cię złapać.
Ha, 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 nie dasz rady, twoje nogi są teraz moje, uhuhuhu.
Ej, no oddawaj nogi! Odciął mi nogi, widzowie! Ej, oddawaj normalnie, ja cię dam!
Nie oddam ci nóg, idę wszystkim w takim razie pokazać w mieście.
O ty, dorwę cię, cwaniaku!
Mam Gplaya nogi, uhuhu.
Nie! Ratunku! Pomocy, ukradł mi nogi! Ja nie mogę, widzowie, CatNap odciął mi nogi i normalnie jak ja mam teraz w ogóle funkcjonować? Mogę tylko pełzać, nie mogę tak szybko się przemieszczać. Ja muszę iść szybko po pomoc i wsparcie. Dobra, jestem w mieście, mam nadzieję, że ktoś mi pomoże. Proszę pani, straciłem nogi!
Tak, słucham. Ojejku, jak ty wyglądasz, nie mogę po prostu patrzeć.
Szybko, pogotowie! Pogotowie, niech pani dzwoni!
Oj, chyba zaraz zemdleję.
O! Uwaga, bo ten w ogóle koleś! Ja nie mogę, ja się chowam, jeszcze mi zabierze ręce. To jest normalnie CatNap.
Zaraz ciebie zabiorę, właśnie tak jak powiedziałeś, zabiorę ci ręce i tyle z tego będzie, a nóg to ci nigdy nie oddam.
Nie! Odejdź ode mnie! Nogi ci wystarczają!
<laughs> Ho, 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 ho.
Oddawaj, cwaniaku! Oddawaj, ratunku!
Idę je schować w
Niech pani go łapie!
Ej, dobra, musimy go śledzić.
Idę je schować, żebyś więcej ich nigdy nie zobaczył.
Dobra, idzie gdzieś się schować, widzowie. Także ja sobie tu pełzam bez nóg, ale jakoś sobie daję radę. Plecami chodzę, plecami chodzę w ogóle, ale jaja. Dobra, zaraz go złapiemy. Gdzie on polazł? Słuchajcie, on gdzieś tutaj musi mieć bazę, bo tu był ostatni raz widziany. Ja też go tu ostatni raz widziałem. Panie, widział tu pan Catnapa?
Ej, ej!
Widział tu pan Catnapa?
Słuchaj, widziałem go, latał normalnie z kogoś nogami, to chyba twoje nogi, co?
Tak, jak widać, straciłem nogi, proszę pana, nie mam nóg. Mogę teraz tylko tak sobie pełzać.
Ale spokojnie, spokojnie, wszystko jest w porządku. On tutaj ma swoją bazę i przed chwilą tam wszedł i wyszedł, ale już bez twoich nóg, więc może one tam są, więc po cichu.
Tu był? Ej, chwila! On, ale on tam jest w środku?
Nie, nie, on wyszedł, wyszedł przed chwilą stąd.
Jakim cudem tak szybko odłożył nogi i wyszedł? Dobra, co jest?
Ty? A czy to nie są twoje nogi?
Ej, chwila, są moje nogi! Tu są kamery, musimy zabrać, bo on tu ma monitoring, Catnap. Ej, o nie, on ma tu wszędzie kamery.
Słuchaj, ja ci po prostu w takim razie pomogę.
Dobra, dobra, czekaj, chwila, tylko żeby do lawy nie wpadły. Może tu kamerę jak... Chwila, dobra, tu jakoś spróbuję. O, mam, mam swoje nogi, mam swoje nogi, widzowie. Ja nie mogę, trzymam swoje nogi tutaj w ręku, widzicie? Jakie jaja, w ogóle nie wierzę. Jak ja teraz mam przyspawać sobie? Jak te nogi przyczepić?
No, ogólnie jest problem, bo szpitale są dzisiaj zamknięte, ale ja ci pomogę. Będą to trochę takie metody wiejskie, ale jakoś damy radę, bo ja mieszkam w lesie jakby co.
Tak?
Ja nie mieszkam ogólnie tak jak inni ludzie w domu, więc musisz pójść za mną do mojego domku.
Aha. Dobra, pomoże mi pan?
To chodźmy.
Dobrze, chodźmy. Dobra, hop, ale się ciężko wchodzi. Dobra, i co to tutaj jest pana obozowisko właśnie?
Tak, to jest moje obozowisko, dokładnie.
Wow.
Tutaj mieszkam z moimi psami, ja śpię tutaj w namiocie, oni mają tutaj swoją budę.
Tutaj pan śpi w tym namiocie? Ale to jest buda, panie.
No, nie, tutaj, tutaj, ja mam tu namiot swój normalnie. Co ty myślisz, że ja w budzie śpię?
Aha, taki namiot.
No ogólnie to nie będą warunki jak w szpitalu. Musisz się położyć nad tym ogniem.
Co?
Następnie ja nałożę na ciebie takie oto pręty metalowe i możesz mi dać te swoje nogi, rzucę te twoje nogi i powinno być wszystko w porządku.
Tak? No dobra, zaufam panu, ale ogólnie pan pokaże, te, z tymi nogami wszystko jest w porządku. Pokaże pan te nogi, da mi, weźmie pan chwila.
No, no chyba tak.
Wygląda chyba wszystko git, że ten Catnap nie popsuł ich, nie? Dobra.
No, chyba będzie okej. Więc kładź się nad tym ogniem.
Tutaj, dobrze. Ała, ale, ale parzy, panie, to jest gorące bardzo. Ała, ała.
No, no będzie parzyć, będzie parzyć, ale wiesz co, musisz, musisz o, o dobra.
Dobra, szybko.
I teraz w takim razie ja rzucam tobie te nogi.
O. I co? Jak to?
Proszę.
Ej, dobra, i co? Ej, chwila. I normalnie mam nogi? Ej, ja nie wierzę po prostu.
No.
Widzowie, udało się. Mam nogi kozacko, ja nie mogę. Panie, jak ja się mogę panu odwdzięczyć?
Tylko wiesz co?
Ja mogę tańczyć i śpiewać teraz.
No, nie ma problemu. Jak będę kiedyś noclegu potrzebował, jak burza przyjdzie, to możesz mnie przyjąć do siebie.
Jest pan tutaj normalnie...
Teraz lepiej leć i złap tego Catnapa.
Ugoszczę pana, jak tylko będę mógł. Tutaj jeszcze kamerę od Catnapa pana, yy, panu, panu daję i miłego tutaj wypoczynku. Ja lecę sobie z tym Catnapem się teraz rozprawić. Widzowie, jak to dobrze mieć nogi, jak mogę szybko biegać, się przemieszczać, coś pięknego. W końcu doceniam w ogóle to. Ej!
Oszukałeś mnie, tak?
Ja? Siema Lumi, jak cię oszukałem?
Powiedziałeś, że nie Mówili, że tam był widoczny CatNap, a to jest nieprawda.
No.
Burmistrz mi powiedział, że tam był.
A, bo mi się chyba pomyliło, tak, za, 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 za studiem tatuażu, tak?
Tak, ci się pomyliło, jasne.
To chyba miało być.
No, no to właśnie studio tatuażu jest tam, a nie tam.
A, aha, dobra, to teraz już będę wiedział, to dzięki Lumi za info. Tak czy inaczej, ja znalazłem tego CatNapa i wiesz co się ze mną stało?
No to proszę, no. Tak? Co?
Przepołowił mnie, nogi mi ukradł i miałem, by, chwilę nie miałem nóg, ale pomógł mi na szczęście taki przypadkowy pan i słuchaj, bardzo dobrze się zachował.
Czyli o, oznacza to, że trzeba być bardzo dobrze uzbrojonym na niego?
Y... No raczej, nie? Chyba tak.
No to zapraszam w takim razie do mnie. Słuchaj, za tamto to ci już po prostu wybaczę, bo co innego, jakbyś już wygrał, no to byśmy się nie odzywali.
To co, kooperacja?
No, tak, może tak być.
Łączymy siły?
No to chodź, GPlay.
Dobra, to robimy zasadzkę razem na CatNapa, łączymy oboje siły i po prostu go złapiemy i się dzielimy nagrodą na pół.
No, ja w siedemdziesięciu procentach biorę swoją nagrodę.
Nie, to ja w siedemdziesięciu.
Słuchaj, ja og- no to jeszcze się dogadamy. Ja ogólnie się ostatnio przygotowałam.
No.
Mam bardzo dużo zbrojek i różnych rzeczy w piwnicy.
No to pokazuj.
No to dawaj, wchodź do piwnicy.
Aha, tutaj na dół. Bedrock? Ej, skąd miałeś tu bedrock?
No, ogólnie od jakiegoś czasu po prostu tam y, mam bedrock.
Ej, co ty nas tu zamykasz, Lumi?
Nie, wcale nas nie zamykam.
Jak nas nie zamykasz, jak tu bedrock ustawiasz, słuchaj, żeby nie można było wyjść. Co ty tu kombinujesz, co?
Nic GPlay nie kombinuję, co ty gadasz w ogóle za głupoty?
Ej, co to?
Dobra, chodź, chodź w takim razie.
Co to za miejsce? Ej, tutaj możesz podglądać.
No,
Ej, ktoś tu jest, Lumi! Ktoś tam jest normalnie, z-, z-, zalukaj, zalukaj tam.
tak, nie widziałam. Chodź, chodź tutaj, GPlay, chodź.
Ej, ale ktoś się czai normalnie na twoim ogródku. Ale dobra, jak masz to gdzieś, to w sumie wiesz co, mnie to też w takim razie nie interesuje.
Y, tutaj mamy różne zbrojki, ja bym ci ogólnie proponowała najlepiej iść bez zbrojki.
Ty! Bez zbrojki?
Nie, nie GPlay, to, to jest bedrockowa dla mnie zarezerwowana.
Czemu? Aha, no dobra, no to jaką ty, jaką ja mogę wziąć?
No to ja bym, ja bym chciała bedrockową, ty taką, właśnie szkoda, bo dla ciebie taką z liści mogłam mieć, wiesz.
Ale dobra, to którą mogę wziąć, no?
No to bierz już, którą chcesz.
Dobra, to biorę tą, bo jeszcze powysadzam. Ty, a mogę tą z T N T w sumie? Ja będę ogólnie mógł wybuchać sobie, wysadzać ci nawet chatę, jak, jak będę chciał.
Nie, to nie, to nie. Ja dla ciebie proponuję w takim razie diamentową.
Dobra. Dobra, szykujemy się na CatNapa, w ogóle masz kozackie rzeczy. Ty już mi za dużo tu kombinujesz, Lumi, dobra.
I dobrze, ale wiesz co, GPlay, bo musimy wyjść tędy, tą stroną jednak.
Ej, słuchaj, a po co to więzienie tutaj? Czy ty tu kogoś więzisz w ogóle w środku?
No na przykład jak y, byś mnie zdenerwował, to wtedy bym cię uwięziła.
Dobra, wychodźmy, weź ten bedrock jakoś teraz musimy zniszczyć.
Nie, musimy tędy, tędy, GPlay, tędy wychodzimy tą stroną, dokładnie, dokładnie, tak?
Tędy? Aha, dobra. Okej, no dobra, spoko. Nie wiem, co ty kombinujesz, Lumi, ale się przekonamy za, za momencik.
Nie, no i tutaj wychodzimy.
Ej, tutaj jest jakiś koleś! Jacyś kolesie tu są u ciebie na ogródku, Lumi.
Brać go, brać go, chłopaki, brać go, ja muszę wygrać.
Ej, taka zasadzka? A więc to jest zasadzka na mnie.
Tak.
Ej, co jest grane? Ała, ała, ała. Dobra, czekajcie, czekajcie.
Brać go, chłopaki, brać.
Bum. Ha, ja nie mogę, dostaliście. Jakie słabiaki pokonałem. Ej, Lumi, zdradziłaś mnie?
Ustawiłaś normalnie jakichś bandziorów przeciwko mnie?
Nie, ja tylko, ja chcę to wygrać te wakacje i z tobą nie chcę po prostu grać, więc ja idę sama sobie szukać.
Ja nie mogę. Ej, słuchajcie, Lumi myślała, że mnie jakieś bandziory pokonają. Pierw mi dała jakieś epickie zbrojki, a później w ogóle... O nie, ja nie daruję. A tu jest moja stara, słuchajcie, baza, gdzie ja kiedyś sobie mieszkałem w ogóle w tej bazie. No to teraz Lumi się może przekonać. Ja sobie tu wybuchnę, tu sobie też wybuchnę. W końcu sama mi dała tą zbrojkę. Ej, dobra, teraz muszę się stąd wydostać, widzowie. No to będzie miała niezłą niespodziankę. Ogólnie rzecz biorąc, jak tutaj sobie wróci, yy, będzie miała trochę do odbudowywania. A ja idę w ogóle się zaczaić na Catnapa, skoro już jesteśmy mega dobrze przygotowani, to może uda się go jakoś schwytać. Ej, czekajcie, patrzcie, mamy go tam. Jakby go tutaj, słuchajcie, złapać, czekajcie. A, trafiłem go? Nie wiem, czy trafiłem. Słuchajcie, za, zakradniemy się i może uda się go po prostu jakoś pokonać. Catnapie, siemano!
Czego ty chcesz? O co ci chodzi?
Jesteś słaby, słuchaj, już odzyskałem twoje no, swoje nogi, znalazłem twoją bazę.
Ej, niedobrze mi, niedobrze mi, to wpadłem tu na dół.
Ej, leciał! Jaki słabiak, ej, tam w ogóle jakiś Steve'ek w ogóle jest. Wyskakuj normalnie, czekajcie, tu może rozwalimy. Bęk, ja nie mogę.
Wyskakuję, co sobie myślisz, że dasz sobie ze mną radę?
No, myślę, że tak, myślę, że tak. Ha, znowu się zapadł, jaki nubek, widzowie. Dobra, może go złapiemy w ten sposób.
Żadnym nubem to ja po prostu nie jestem i tyle ci po prostu powiem z tego wszystkiego.
Jesteś nubem. Ej, co jest grane? Co jest grane? Ej, czekajcie w ogóle, słuchajcie, pokonałem go? Pokonałem Catnapa! Ej, a patrzcie w ogóle, teraz mogę wziąć jego tutaj y, pomnik i teraz po, położę go w więzieniu tam normalnie y, ty, tego burmistrza i powiem, że złapałem Catnapa. Ej, kozacko, dobra, zdejmujemy tą zbrojkę, że tutaj pełna kulturka, idziemy odebrać w końcu nagrodę zwycięską, złapałem Catnapa, słuchajcie. Nie wiem, jak to się w ogóle stało, ale dobra, wbijamy sobie tutaj. Burmistrzu, normalnie mam Catnapa już. Ej, chwila.
O, no to mamy problem, ponieważ pani Lumi przyprowadziła nam Catnapa.
Co to? Ale, ale to jest jakiś Catnap podrabianiec, przecież to jest jakieś dziecko Catnapa. Co to ma w ogóle być?
Ej, GPlay, co ty gadasz? To nie jest żaden podrabianiec, to ja go znalazłam.
Lumi, weź to zabieraj, ja tu mam prawdziwego Catnapa, weź go, weź go stąd normalnie.
No ale...
Uwaga, ja tu kładę, to jest prawdziwy Catnap.
Ej, ale co, jak to możliwe? Ja przecież znalazłam.
Nie, ja tutaj położyłem prawdziwego Catnapa.
Ja idę, to wszystko jest oszukane.
Tam, mm, oszukane. Burmistrzu, to był podrabianiec normalnie. Tutaj mogę, o, za rączkę burmistrz tutaj z nim sobie postoi. I co mogę odebrać?
Y, Dobrze, dobrze, panie GPlay, proszę pójść w takim razie po swoją nagrodę.
Nagrodę? Ja. Dobra.
Ją po prostu pan otrzymuje.
Jaka kozacka, słuchajcie, łódź. Normalnie podwodna. Tutaj nawet jest jakaś energia. Dobra, jak to wziąć? Ej, dobra, mam to. Wypróbujemy. Mamy normalnie tutaj jeszcze epickie rzeczy. A wakacje ogólnie też są? Wak-
Tak jak najbardziej są przewidziane.
no i super. Ja tutaj już się mogę pakować z moją rodzinką.
Tato, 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 wypuść mnie!
Ej, co ty robisz, G-Playek? Jak mam cię wypuścić?
Bo...
To ty byłeś tym Catnapem? Przebrałeś się za niego? Co to ma być?
Tak, tato, ja byłem tym Catnapem, ja się przebrałem, a prawdziwy gdzieś jest indziej. No wypuszczaj mnie!
Czyli co ja z tobą się po... Ja się z tobą pojedynkowałem, G-Playek? Czemu od razu nie powiedziałeś, że to ty?
Tak.
Co ty narobiłeś?
No, ogólnie nie mogłem jakoś tego wydusić z siebie, powiedzieć.
Dobra, chodź, bo ja niby wygrałem nagrodę, mam tutaj łódź podwodną i może burmistrz się nie skapnie. Dobra, uciekamy. Do widzenia, burmistrzu, to miłego ogólnie.
Dryn, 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 dryn.
Ej, chwila, ktoś do mnie dzwoni. Halo? Tak, GPlay przy telefonie. Słucham.
To ja, G-Playka, Catnap atakuje nasz dom. Szybko, musisz nas ratować.
Ej, dobra, dobra, już biegnę, G-Playka. Chodź, synku, bo niby Catnap prawdziwy atakuje, widzisz? Ja już myślałem, że Catnapa pokonałem, a teraz tak naprawdę musimy się z prawdziwym mierzyć. Ty, widzowie, ten Catnap tu mi poniszczył w ogóle ogródek, co on tutaj normalnie robi? Ej, stój, cwaniaku jeden! Normalnie ty jesteś ten prawdziwy Catnap?
Będę niszczył wszystko i wiesz co ci powiem? To jeszcze nie jest twój koniec.
A ja mam swoje nogi!
Zaraz znowu ciebie przepołowię i będziesz dalej.
O, nie przepołowisz mnie, bo teraz ci będę zwiewał, słuchaj.
Przepołowię ciebie.
Ej, nie dasz rady, nie dasz rady, słuchaj, ci będę zwiewał i słuchaj, nie dasz rady mnie to w ogóle.
Tak?
Ej, dobra, odejdź ode mnie. Ała, ała, o nie, słuchajcie, o nie, znowu mam tylko, nie mam nóg, nie mam nóg, słuchajcie, ukradł mi nogi, złodziejaszek jeden. Oddawaj moje nogi, złodzieju.
Mam twoje nogi i ci na pewno ich nie oddam.
Ja...
<laughs> Haha.
Masz oddać, słuchaj, ja wiem, gdzie jest twoja baza.
Teraz to musisz mnie odszukać, a nie dasz rady w ogóle mnie odszukać, bo ja umiem wysoko skakać.
Znowu to do tej... Ej, ej, dobra, gdzie on w ogóle potrafi się przemieszczać? Co on też jetpacka ma w ogóle? Nogi mi zabrał, widzowie. Aj, tutaj w ogóle jest nowa moja jeszcze inna baska, słuchajcie. Może się tu wsunę jakoś i się tam schowam, słuchajcie. Jak G-Playka mnie zobaczy, że ja nie mam nóg, to przecież dobra, kwiatka jej damy. E, słuchajcie, mam nadzieję, że mnie nie rzuci.
G-Play, GPlay, ur...
E, G-Playka, wszystkiego najlepszego, mam dla ciebie kwiatki, proszę.
<gasps> Co się stało tobie? Ej, ty, co, co to jakiś GPlay jest prank? O co tu chodzi?
E, G-Playka, bo ogólnie już drugi raz nie mam po prostu nóg.
Oj, nie mogę patrzeć.
Zostały mi ucięte przez Catnapa. Nie wiem, co mam robić, słuchaj.
Wiesz co, GPlay? No ogólnie to bardzo źle wygląda. A wiesz, gdzie mogą być te nogi?
No nie wiem, no bo ty jesteś w sumie lekarką, to może byś otworzyła szpital, niby dzisiaj nieczynny, ale może byś coś z tym zrobiła, słuchaj.
To ja mam pomysł, GPlay.
Ej, mam, ja też mam pomysł!
Ty w takim...
Ty, wpadłem teraz!
No?
Słuchaj, ty masz dwie nogi, ja mam zero nóg.
Jaki?
Ty mi byś dała swoją jedną nogę i byśmy oboje mieli po jednej. Co ty na to?
No, tak można zrobić. To ja idę w takim razie do szpitala po narzędzia. Ty tutaj zostań, bo nie możesz nigdzie wychodzić, żeby żadne bakterie ci tam... No wchodź do tego domu. Nie...
Dobra, dobra.
Zostań w domu, ja idę po sprzęt i zaraz ci oddam jedną nogę.
Dobra, dobra, G-Playka, G-Playka mi odda nogi, będziemy mieli, słuchajcie, po jednej, także czekamy na nią. Leżę sobie w łóżku i naprawdę kiepsko się, widzowie, czuję, nie wiem, może zjem sobie złote jabłuszko, może trochę lepiej będzie, ale ciężko jest.
GPlay, wszystko gotowe.
Yy, co?
Zapraszam ciebie na dół.
Ej, G-Playka, gdzie ty masz nogę swoją?
Już tutaj salę operacyjną zrobiłam.
Zabrałaś normalnie, sobie już ucięłaś tą nogę?
No, no musiałam po prostu, no, uciąć sobie tą nogę, żeby tobie dać, żebyś mógł jakoś chodzić. Więc chodź, przygotowałam tutaj taką małą jakby salę operacyjną, no takie warunki domowe, więc się połóż, ja ci nałożę tą nogę i powinno być wszystko Okej.
Ty. Poważnie? Ty, no dobra, no to spróbujmy G-Playka, zobaczymy, a jak się w ogóle chodzi z jedną nogą, spoko jest?
No, koślawo, koślawo. Dobra, poczekaj, muszę ją tutaj tak, o, dobra, cyk, cyk i o.
Dobra. No. Ała, dobra. Ej, G-Playka, tu mam jeszcze w ogóle tam, tą, ta noga.
To już jest puste, to już tylko było takie opakowanie.
Ja mam jedną nogę, mamy z G-Playką, ty, ja mam prawą, a ty sama wybrałaś, że ty będziesz mieć lewą, a ja prawą?
Tak, sama tak wybrałam, bo myślę, że tak będzie po prostu najlepiej.
Ty, uzupełniamy się G-Playka, ale ogólnie na jednej nodze ciężko będzie skakać troszeczkę.
No dobrze, GPlay, to w takim razie idź i pokonaj tego Catnapa, a ja idę do domku.
Serio? Ej, no dobra, taka trudna misja z jedną nogą, widzowie. Ciekawe w ogóle, gdzie są nasze pozostałe dwie nogi. Może jeszcze uda się je jakoś odzyskać. Mam w razie co zbrojkę z T N T, słuchajcie. Mam nawet łódź podwodną. Przygotujemy się w razie co do pojedynku i pokażemy normalnie temu złemu Catnapowi, kto tu rządzi. Także teraz w złości, wow, na jednej nodze sobie skaczę. O, chodź tutaj, cwaniaku, teraz ci nie odpuszczę.
<coughs> Ojejku, jak nie, stop, stop, jak ja się strasznie źle czuję.
Mam jedną nogę. Bum. Ojejku, jakie biedactwo.
Słuchaj, ja potrzebuję naprawdę, potrzebuję pomocy.
A co ci się stało? Co?
Wpadłem w jakąś, no zabierz ten ogień stąd, wpadłem w jakąś dziwną ciecz, jest mi bardzo niedobrze i mam dla ciebie pewną propozycję.
Jaką?
Słuchaj, pójdziemy tam, wiem, że jakiś konkurs tam robią, kto mnie złapie. Udamy, że mnie złapałeś, weźmiesz tą nagrodę, a w zamian zaprowadzisz mnie do szpitala. I żeby ktoś mi pomógł, bo strasznie źle się czuję, jestem taki obolały, ciężko mi się chodzi.
No dobra. Dobra, to ruchy dawaj. Idziesz teraz szybciutko tutaj. Do tej klatki musisz wejść, żeby burmistrz widział, że ja cię złapałem, bo tak inaczej wakacji pewnie bym nie dostał. Łódź podwodną sobie wziąłem, ale wakacji...
Dobrze, to wejdę na chwilę, ale musisz mnie wypuścić, jakby co.
Dobra. Tutaj, czekaj, już cię tu... W... Burmistrzu złapany normalnie, mam go, tego cwaniaka. To jest prawdziwy, jedyny w swoim rodzaju CatNap.
Dobrze, dobrze, panie GPlay, w takim razie wygrana jest pana.
Tak.
Gratuluję.
No i super, dziękuję bardzo. Także wygrana jest moja, słuchajcie.
E, wypuść mnie, wypuszczaj mnie.
Nie no, siedź tu sobie teraz, Catnapie, wiesz co, teraz jesteś w rękach burmistrza, nie mogę ci niestety wypuścić.
Nie musisz, proszę, musisz mi po...
Ja idę, idę na wakacje, nie wypuszczę go, słuchajcie.
Nie musisz mi pomóc.
Nie, ja mu, ja mu nie będę pomagał, co on sobie myśli.
Proszę, pomóż mi, bardzo źle się czuję.
Słuchajcie, idziemy na wakacje. Słuchaj, nie obchodzi mnie to, jesteś uwięziony, siema CatNap, ja lecę. Okej, widzowie, idziemy normalnie sobie szykować się, muszę walizkę sobie jakąś kupić na te... Ty, ale zapomniałem, że ja mam jedną nogę, ty, widzowie, niech on mi jeszcze nogę oddaje. Ej, CatNapie, gdzie moje nogi w ogóle, co? Ej, wydostałeś się?
Tak? Tak, wydostałem się, oszukałeś mnie.
Ej,
Dobrze, że miałem chociaż odrobinę więcej siły, więc chodź tu lepiej.
ała. O nie, o nie. Zostaw mnie, zostaw mnie. Bum, ja ci zaraz dam, cwaniaku, gadaj, gdzie są moje nogi, bo chcę na wakacje pojechać.
Nie ma, nie dostaniesz ich nigdy więcej.
A, a.